A kto to się obudził? Mój mały książę się obudził? A gudzi, gudzi, gu.
Ja pierdolę, znowu ona. Dobra, zesram się, to przynajmniej mi dupę pomaca.
O, czyżby mój synek otworzył oczka? Jak się spało?
No mnie zajebiście, a tatuś jak tam, kacyk nie męczy? Myślisz, że nie słyszałem wczoraj, jak buteleczki dzwoniły?
Że tak właśnie, że już śpi tak długo.
To co? Może czas zmienić pieluszkę?
Jesus, kobieto, umyj zęby, nim mi pysk przystawisz do twarzy. Co jest z tobą?
No nie.
To może w końcu coś ugotuj. No kto zrobił taką dużą kupę? No kto?
No chyba ja, skoro ściągnęłaś to z mojej dupy. Czemu zawsze zadajesz retoryczne pytania i to kilka razy pod rząd?
To co? Smarujemy pupala?
Wiem, że to lubisz. O tak, smaruj mi rowa. Tak. A teraz czas na złoty deszcz. Odpalamy.
Nie na mamusie, no nie, nie!
No, nadstaw pyska. Nie narzekaj, niektórzy faceci płaciliby ci za takie przyjemności.
Co młody, pobawimy się. <laughs> Patrz, co mam. To jest słoń. A jak robi słoń? Słoń robi tu, tu. No, dokładnie.
O stary, ale chujowa onomatopeja.
Coś pięknego. O, siema, Win.
Siema.
Zajebiście, że wpadłeś. Mógłbyś z nim posiedzieć?
O, wujek Win, zajebiście! On ma zawsze fajne zabawki ze sobą.
Pobawimy się z wujkiem? Pobawimy się z wujkiem. A co byś wolał? Być terrorystą? Czy zwykłym chuliganem, który spali stadion Legii? Hmm?
Dawaj mnie ten ognisty artefakt, czarny diable.
Tu, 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 tu. Tu, tu, tu.
No co ty, stary, ocipiałeś? Jesteś nienormalny?
Oj tam, no mi się podoba, no co mały?
No przecież mógł się podpalić, no.
Dobra zabawka?
Wszystko jest w porządku, kochanie.
I na scenę jak zawsze wchodzi główny rozpierdalacz każdej zabawy, czyli matka we własnej osobie. Dzięki.
Już mamusia jest na miejscu, wszystko jest dobrze. Czas na jedzonko. Leci samolot, leci bzium.
Co, buteleczka musi być, bo cycki wyschły.
Synek musi zjeść wszystko.
Może i lepiej, zawsze miałaś słone suty. Dobra, dałem mnie ten syntetyczny nektar bogów. Kurde, jakie to jest dobre. Jak tak człowiek sobie podje, to zawsze się robi jakiś taki śpiący. Co? Jak? Gdzie? Co jest? Ożeż, ty znowu mnie uśpili, skubańce. Dobra, no poleżę sobie. Co my to mamy? Żyrafa. Nie no, znudziła mi się. Karuzela. Nie no, ile można łapać jakieś małpy, no. O, banan, zajebiście. Kurwa, jak daleko położyli, no. Nie dopełznę. No dobra, no to sufit. Pam, param, tam, tam, pam, pam. A co to? Co ja słyszę?
No nie, to ja tu jak paruwa w bułce leżę i czekam, a ci się zabawiają. No tak to nie będzie. Syrena alarmowa zacznie nadawać za 3, 2, 1.
Synek, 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 cisza. Rodzice zaraz przyjdą. Daj rodzicom 5 minut, proszę.
Nie ma opcji, ojciec, nie poruchasz. Dawaj mnie banana.
Masz, masz, banan dla ciebie. Pobaw się bananem. Zajebisty banan. Zecuszko, tak? 5 minut. Rodzice zaraz przyjdą.
Dobra, idź, w sumie też możesz się czasami pobawić. Lepiej nie przeginać pały, bo potem kocyk okazuje się za śliski albo coś. Ach, kolejny wesoły dzień. A co by tu jutro? O, wiem, zacznę ząbkować. To im rozpierdoli przynajmniej miesiąc z życia. <laughs> Fajnie jest być dzieckiem. Oj, fajnie. Cześć! Widzę, że podobał ci się odcinek, tak? Jeżeli tak, to daj łapkę w górę. No daj, piękna łapka w górę. A jeżeli jesteś ciekaw, jak naprawdę wygląda rodzicielstwo, to odwiedź kanał W Paszczy Lwa. A teraz idź spać, idź spać na zawsze.